Wiele lat temu mój dziadek polował na dotkniętych klątwą, ale jeden mu się wymknął. Najgroźniejszy z nich wszystkich, na Był tak potężny, że nawet dziadek nie zdołał go pokonać. Jakiś czas później na górę zawitali poszukiwacze, otworzyli kopalnię i rozpoczęli wydobycie, ale pewnego razu. Kopalnia się zawaliła, klątwa została przebudzona. Dziesiątki mężczyzn utknęło tam bez jedzenia i światła. W ciemności zrodził się potworny głód. Nieludzkie pragnienie doprowadziło ich do szaleństwa. Uczyniło z nich morderców, kanibali, otwory, jedzące ludzkie mięso. Jeśli ktoś zgładzi takie monstrum, jego duch duchu z ciała. Przemierza góry niczym złowrogi wiatr i czeka na okazję, by opętać kolejną osobę. Nie ma sensu ich zabijać, próbowałem. Lepiej je uwięzić. Postraszyć ogniem. Po tych wszystkich latach, po tylu nieudanych polowaniach, Makapitiu wciąż był na wolności. Zupełnie poza moim zasięgiem. Aż pewnej nocy, mniej więcej rok temu, w końcu jednak go dostrzegłem. Ale tej nocy nie byliśmy w lesie sami. Podczas gdy ja tropiłem Makapiki, on tropił kogoś innego. Wasze przyjaciółki przez niego spadły w przepaść. Nie mogłem zrobić nic, żeby im jakoś pomóc. Ale mogłem nie pomóc. Spytałem wreszcie Wendigo i go podpaliłem. ა კაპიტოლიუმ ართი